Witamy w Szkole Języków Obcych SAP, pierwszej szkole językowej w Legionowie, założonej w 1990 roku. Zapraszamy Państwa na kursy języków angielskiego, niemieckiego, francuskiego, włoskiego, hiszpańskiego i rosyjskiego. Nasze zajęcia prowadzimy metodą komunikatywną, tak aby każdy słuchacz mógł jak najszybciej przełamać bariery w mówieniu.
Czekamy na Państwa w pierwszych 3 tygodniach września od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 20. W trakcie zapisów pytamy o Państwa dyspozycyjność, tak aby ułożyć plan zajęć, który będzie pasował każdemu słuchaczowi w grupie.
W trakcie zapisów zapraszamy wszystkich nowych słuchaczy na krótki test poziomujący i rozmowę kwalifikacyjną z lektorem. Jest nam to niezbędne do tego, żeby przypisać Państwa do odpowiedniej grupy. No i proszę się nie martwić, takiego testu nie można oblać, każdy będzie do jakiejś grupy przypisany. W naszej ofercie znajdują się wszelkiego rodzaju kursy, od kursów dla najmłodszych, poprzez kursy dla młodzieży, kończąc na kursie dla osób dorosłych. Oferujemy także zajęcia dla grup maturalnych oraz kurs przygotowujący do egzaminu ósmoklasisty.
W czasie wrześniowych zapisów w naszej szkole organizujemy lekcje integracyjne dla klas 03, podczas których dzieci mogą zobaczyć, jak ciekawe i interesujące są zajęcia w szkole SAP. W okresie wiosenno-letnim, korzystając z przyjaznej aury, prowadzimy lekcje w formie gier i zabaw językowych na świeżym powietrzu.
Po zapisach we wrześniu w naszej szkole odbywają się zajęcia integracyjne, gdzie dzieci mogą zapoznać się z lektorami oraz zabawami, które wykorzystujemy w trakcie roku szkolnego.
Zapraszamy wszystkich serdecznie na zajęcia grupowe i indywidualne dla wszystkich grup wiekowych, dla tych małych i dla tych dużych. Dla każdego znajdziemy coś interesującego.
O korzyściach płynących z nauki języków obcych nie trzeba nikomu mówić. A dlaczego warto uczyć się języka hiszpańskiego? Jest drugim, najczęściej używanym językiem na świecie. Ponad 400 milionów osób posługuje się nim. Dlatego gorąco zachęcam do nauki tego pięknego języka. Ta decyzja to postawienie na pewną wygraną, która otwiera różnorodne możliwości zawodowe, nawiązywanie nowych kontaktów oraz rozwój osobisty.
Uczę się wielu potrzebnych rzeczy, aby swobodnie porozumiewać się w języku angielskim.
Bardzo lubimy zabawy językowe, a zwłaszcza Simon Says.
Chodzimy do szkoły językowej SAP już wiele lat. Koniecznie dołączcie do nas.
Dużo się uczymy i przede wszystkim jest fajna zabawa.
Start learning with us today!
Bonjour et à bientôt dans notre école.
Come have fun and learn with us.
Vi aspetto tutti qua perché possiamo imparare l'italiano in breve tempo, perché è molto facile. Ciao!
Hasta luego en nuestro colegio.
We're waiting for you.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 7 days are in a week. I like to.